Poszło.
Pośmialiśmy się, cześć, tu Paweł. Proszę bardzo, koń pociągowy firmy Centrala Gravelowa, firma Kross, model Esker 7, rama Carbonda, poprawiona, nazwijmy to, do pełnego prowadzenia linki w pancerzu, czyli to, co lubię najbardziej, bo wreszcie to normalnie, proszę bardzo, chodzi jak karabin maszynowy, wszystkie biegi się zmieniają, nic tutaj się po tygodniu nie zawiesi, nie przestanie działać. Dodatkowo uzupełniłem tutaj przelotkę. Ona akurat tu nigdy dobrze nie siądzie, ale zawsze jest lepiej tak, żeby było, niż żeby się to tłukło. Oraz chciałbym, żebyś tu pokazał, bo jestem z tego wyjątkowo zawsze dumny, że tutaj wkładam przelotkę. Nie zostawiam tego takiego luźnego, jest po prostu przepięknie to wszystko wykończone.
Normalnie nie ma przelotki?
Nie ma. Nie, jest inaczej, bo jest takie kikuty, tu wchodzą, wychodzą, takie na blacie to mamy, możemy to nawet pokazać. To tak trochę źle się kojarzy, taki wąs. I ten wąs tam wchodzi, tutaj, proszę ja Ciebie, i tutaj wychodzi goła linka.
Pokaż, żeby było widać.
O, przepraszam. Tu jest taki wąsiak i tutaj idzie goła linka, idzie, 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 tam idzie ślizgiem, idzie, idzie, idzie goła linka aż dotąd i tu dopiero wchodzi w pancerz.
Okej. Okej, no to jest niepotrzebne, no tak.
A no,
A to jest teraz, żeby nie biło, tak?
to jest teraz tak, żeby linka była tu wchodziła do pancerza, tu wychodziła z pancerza, żeby elegancko się ślizgała. I dodatkowo to, co zawsze robimy, to puszczamy ją tutaj nad suportem, bo da się tak zrobić, dzięki czemu tu nie ma tak zakrętów, bo tu jest ten idiotyczny zakręt, więc już wystarczy zakrętów. No i dzięki temu ten rower działa i właściwie jest taki już znowu kolejny rower kompletny jakby, no bo to akurat jest spoko ta rama. Nie, kupując ten rower nie jesteś testerem, bo to jest najgorsza rzecz w rowerówce. Jak jesteś testerem swojego roweru, bo na przykład kupiłeś ramę, którą ktoś dopiero co wymyślił, robi i w gruncie rzeczy ty to testujesz. W tym wypadku akurat już tych Carbond myślę, że zostało tyle sprzedanych przez samą Carbondę, przez Krossa, chyba Loka na tym robiła, że już testerem się nie będzie. I jeszcze z takich tych rzeczy, to jest jakby dla mnie też normalny rower tam przy założeniu, że jest głupie prowadzenie tych linek i strasznie to wszystko się pręży, aczkolwiek jak to się zrobi w miarę po bożemu, no to tak strasznie się nie pręży, no ale tego nie przeskoczymy, że to tu wchodzi. Ale proszę bardzo, suport wkręcany normalnie, żadne presfity, sztywne osie, tutaj też żadne kliny, tylko normalna obejma. Dziękuję, do widzenia. W tej wersji Krossa oczywiście wadą jest to, że są śmieciowe piasty, więc te koła tak naprawdę są jednorazowe. Trochę się na tym pojeździ i pójdzie to do kosza i trzeba będzie wymienić na nowe, bo serwis często właściwie już jest tego nieopłacalny. No i tak, spoko rower, dziękuję.